Hej, mam dzisiaj pomysł na małego pomponika. Będą potrzebne kartonik, ja mam z zeszytu, mulina i nożyczki. Te trzy rzeczy. Mam małe kółeczko. Nie maciupeńkie, tylko małe. Dwa kółeczka będą. Na środku trzeba zrobić dziurkę przez dwie warstwy. Tak, mamy dwie warstwy, kółeczek. I z muliny dość duży kawałek odcinam i przez dwie warstwy tak. I tutaj zawiązuję na końcu. Zawiązałam. I teraz robimy tak. Wszystko przekładamy. Nie jest fajnie związane. I tak koło siebie dajemy. Jeszcze raz przypominam o różnych filmikach, które nagrywałam wcześniej. Że jeżeli chcecie, żebym nagrała na przykład coś podobnego, to nagram. Zniszcz ten dziennik, przypominam, że jeżeli będzie dużo subskrypcji, lajków i w ogóle, to będzie sezon. A jeżeli nie, to tylko tamten odcinek, co był. A o tym, co teraz robię, to różne takie robótki to będą na pewno. Coś innego niż takie robienie, tak jak coś jak teraz lub jak te wąsy. To będzie może, nie wiem, jeżeli chcecie, to zrobię, jeżeli nie, to nie zrobię.
Może nam się skończyć, musi nam zostać co najmniej tyle, gdzieś tak z 15-20 centymetrów tego, bo żeby było czym trzymać, za co trzymać. Mam nadzieję, że się udało. Tak, wchodzę o te pomiędzy te dwa. Nie wiem, czy mi się uda.
I przecinam mulinę.
Myślę, że widać, jak ja to tnę. Tylko nie można przeciąć tego dłuższego sznureczka. A, wyszło. A teraz obwiązujemy. Przecięłam jeszcze. Muszę od środka związać. Tak. Pomponik jest już gotowy. Myślałam, że będzie troszkę inny, ale wyszedł taki, jaki wyszedł. Taki fioletowy. Jeszcze tutaj przez środek można przeciągnąć. Tylko nie wiem, jak to użyć. O, przeciągam. Ha. No i teraz pompon jest gotowy dopiero. Przez tą dziurkę trzeba było przyciągnąć. I teraz nie pociągajcie tak, bo wam wypadną włoski. Jeżeli nie chcecie mieć ze sznureczkiem, ale on jest do przywiązania. Tak. No to myślę, że już to będzie koniec. Lajkujcie, subskrybujcie i w ogóle piszcie komentarze i fajnie, pa.